Witajcie. Dzisiaj chciałem poruszyć taki krótki wątek. My prosimy o coś nasze dzieci, żeby coś posprzątały. I nie ma to znaczenia, czy to jest podłoga w kuchni, czy to jest blat, czy to jest jego biurko, czy to jest szafka z ubraniami. Każdy z nas, zarówno dzieci, czy dorośli, mają inny standard porządku. I teraz, jeśli my oczekujemy od dziecka, żeby ono posprzątało podłogę, to dla niego, zauważyliśmy to już, posprzątanie oznacza, nie wiem, podniesienie papierków, a wszystko pozostałe jest na ziemi. Dla nas to jest nielogiczne, a wręcz absurdalne. Natomiast rzeczywiście tak jest. I nie jest to chyba ze złej woli. Być może dla niektórych tak. Natomiast chodzi o coś innego. Jeśli my prosimy dzieci o coś, to zawsze uczymy się tego. Mówimy tak: proszę, posprzątaj blat w kuchni i zgłoś mi, czy możesz zakończyć sprzątanie. Czyli dziecko ma świadomość, że ja przyjdę i zobaczę. I posłuchajcie, dochodzi do takiej sytuacji, szczególnie jeśli chodzi o nastolatki na przykład, ale myślę, że nie tylko. Czasami trzeba przyjść po kilka razy. No bo jemu się wydawało, że to już jest zrobione. No i teraz nie ma sensu z tym dyskutować. Po prostu proszę dalej, proszę dalej. A jeśli widzicie, że ta sytuacja was męczy, bo na pewno jest to dziwne, że ma coś dziecko posprzątać i ono nie widzi, że dalej jest bałagan. To słuchajcie, takim kolejnym etapem jest zdjęcie. U nas mamy dyżury, to jest pewnie na osobne nagranie, co chcielibyśmy się podzielić. I mamy na przykład na lodówce zdjęcie blatu. Jak ono ma wyglądać. Dlatego słuchajcie, warto pomagać sobie, warto ułatwiać sobie to życie. I zawsze staramy się prosić dzieci, one już wiedzą, ale trzeba to za każdym razem powiedzieć, że jeśli posprzątasz biurko, proszę, daj mi znać, że to zrobiłeś. Chciałbym zobaczyć. I dziecko już później w świadomości wie, że ja i tak przyjdę. Co ważne, na początku trzeba przychodzić. Później będzie troszkę mniej, no bo oni coraz dokładniej będą sprzątać. Ale za miesiąc, dwa znów wrócimy do początku. Nie? Dlatego słuchajcie, to jest ciągła praca i tak to już jest. Ale myślę, że warto dla dobra całej rodziny, żebyśmy wspólnie uczyli się tej współpracy z dziećmi. Dobrego dnia i do następnego odcinka. Cześć.